Witajcie, witajcie! W dzisiejszym filmie kto będzie szedł najdłużej prosto w Minecraft wygrywa, dlatego zostawcie łapy w górę, zasubskrybujcie ten kanał, a my lecimy. Siema chłopaki.
Siemano, lecimy! Każdy z nas ma wyznaczoną linię i idziemy po prostu w inną stronę świata.
Ej, a patrzcie, chłopaki.
O, Ernest, co ty robisz? Co jest grane? A, on cały czas idzie prosto, to działa. Dobra, idziemy dalej, idziemy dalej, idziemy dalej.
Dobra, y, ja też idę dalej, ja się nie interesuję resztą, my to wygrywamy widzowie, nie? Cały czas w linii prostej trzeba iść. Ej, najgorsze, że ja zaraz przed sobą mam budyneczek, chłopaki.
Ja też i właśnie go przeskakuję.
Ja też robię se schody, ej, ale to jest zarąbiście w ogóle działa, chciałbym zauważyć, nie?
Stary, po co robisz schody? Przecież można skakać po prostu.
No ale tak kulturalnie, że jakbyś chciał se przyjść do mnie, to masz schody, nie?
Dobra, let's go, ale jestem wysoko, tylko co teraz? Dobra, w sumie dobrze, bo tam jest góra.
Ej, ja cały czas idę prosto, tylko powiem wam, czym wyżej jestem, tym bardziej się zastanawiam, czy ja dobrze idę w cały czas jakby w jednej linii, nie?
Ja już znalazłem na to patent ogólnie.
Ej, ja się czuję trochę jak taki ten z Iniamomocnych. Jak on się nazywa, taki co lód tworzył pod sobą?
Frostman, freeze! Ej, ale przez wodę, o kurde, woda to jest impostor i to naprawdę duży.
Czemu?
Wpadłem do wody i nagle tak, wiesz, prawie na boczek tu na lewo, ale jestem w linii, więc jest dobrze, nie?
A ja się totalnie skupiłem na tym, żeby iść po prostu prosto, a przecież jeszcze musimy zbierać przedmioty, żeby na przykład przeżyć noc, nie?
Ej, co? Zapomniałem w ogóle o tym. Ja nie mam nic poza jedną wełną w ekwipunku.
Chłopaki, pamiętajcie, że nie możemy tak sobie wyjść na samą górę i iść po linii prostej, tylko żeby to ba- bardziej było po ziemi, nie? Bo ja teraz muszę zejść na dół, bo tak to bym już wygrał dawno, nie?
No nie wiadomo, mógłbyś spaść i zginąć, Wiktor. Każdy ma swój sposób na to.
Nie da się spaść.
No to też prawda.
Dobra, czy możemy rozwalać tą wełnę? Tak, i schodzimy niżej, zarąbiście.
Jestem idealnie, słuchajcie widzowie, równiutko, patrzcie. Ej, ale jest trochę taka, wiecie, że można się zarąbać i pójść na, na przykład przez przypadek w lewo, nie? Jak się o tym nie myśli. Trzeba cały czas pamiętać o tym, że musimy iść prosto. To jest porąbane.
A ja mam już trzy drewna i zaraz będę miał crafting. <laughs> Haha, dobra, i widzowie, lecimy sobie prosto w linii.
Ej, ja nawet jakbym chciał iść po drewno, to no nie ma opcji, nie?
Chłopaki, ja sobie odłączam myszkę.
Ej, ale to nie jest głupie, to nie jest głupie, no.
Dobre fest, stary.
Jej, stąd co? O, widzowie, mam Irona, let's go!
Ej, ja już jestem tak wysoko, że nic nie widzę ogólnie pod sobą.
Ej, znalazłem jakąś wioskę? To jest wioska? Co to jest?
Ej, ogarnąłem jedno, że to, że idę na górę wcale nie jest aż tak dobre, bo przecież są fantomy w Minecrafcie.
Wiele rzeczy może się wydarzyć na górze.
No ale co jeszcze?
No Zeus piorunem możecie walnąć, stary, nie? Ej, ale nie jest powiedziane, że musimy iść cały czas prosto. Możemy się cofać, czy nie?
W linii prostej w sumie.
Tak, tak, możemy się cofać.
Ja mam taki misterny plan, ale nie, nie chce mi się go realizować. Kto był naprzeciwko mnie po drugiej stronie? Zipek, chyba ty!
Nie wiem, a może, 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 może.
Mogę do ciebie przyjść i ty do mnie w sumie, bo mamy tą samą jakby linię, nie?
Sojusz jakiś? <laughs>
Ej, bo my tutaj podpowiadamy chłopakom, oni to samo mogą zrobić, nie?
Ja nawet tak nie mam zamiaru takiego, stary, także chill.
Panowie, no ja wam powiem tak, mam Irona, zaraz będę miał Ironowy kill-off, także powodzenia wam życzę.
Ja nie wiem, co robić, chłopaki. Wy macie jakieś plany?
Ja nie mam też planów, ja idę cały czas prosto. <laughs> Jestem teraz na takiej wysokości, że nie wiem jak zejść niżej.
Tak, bo ten odcinek, widzowie, jest po to, żeby pozwiedzać nasz piękny serwer.
Tak, bo tutaj tyle jest rzeczy akurat.
Ja cały czas idę prosto. Ej, to jest świetna zabawa. A wiecie, co jest najlepsze? Że ani razu Nie trafiłem jakby na drzewo na swojej drodze i nie mogłem go wykopać nawet, nie?
Stary, ja miałem idealnie drzewko, akurat mam drewno, zrobimy sobie kilofik zaraz.
Ja wiesz, jakby drzew jest dużo wokół mnie, ale nigdzie nie mogę, nie, no nie ma drzewa, które mogę wykopać. To jest smutne.
I let's go! Ironowy kill off! Lecimy!
Po co ci ironowy kilo w zipek?
Jak to? Żeby wykopać diamenty.
On przy dobrych lotach jeszcze idąc tylko prosto pokona Ender Dragona, chłopaki.
<laughs>
<laughs>
Nie, bo ja jestem przy Ender Dragonie teraz.
Ej, w ogóle znalazłem opuszczoną wioskę villagerów. Tak się składa. Będę miał jedzenie.
Ja mam jedzenie, zabiłem świniaka.
Ej, dobra, trzeba zejść na dół. Ja mam drewno w końcu, yo. W końcu mogę zbierać drewno. O nie! Widzowie, czy wy to widzicie, co się stało?
Co, odpadłeś?
Tak.
Ale!
Zbierałem drewno z domku jednego w wiosce i chciałem tak minimalnie się zbliżyć, żeby je zebrać, nie? Ale nigdy bym nie pomyślał, że na shifcie mi tak szybko to złapie. Odpadłem, odpadłem.
Ej, i co teraz jak odpadłeś, stary? Co z tobą?
Teraz, widzowie, włączam game moda i będę chłopakom przeszkadzał. Ale spokojnie, mapę zresetujemy.
Ej, biegniemy czy nie, chłopaki?
No dobra, to ja też mogę. Trzy, cztery. Go, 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 go! Biegniemy cały czas prosto. O nie, to było, to było, to jest chyba głupie. To jest na maksa chyba głupie. Zaraz będę musiał spojrzeć w tył, czy przypadkiem nie zboczyłem z kursu. Okej, biegniemy. Ile jeszcze? Ile jeszcze, panowie?
Cały czas! Biegnij, ziom!
Dobra, biegnę cały czas, ale to jest naprawdę ryzykowne.
Ja spadłem prawie do oceanu już.
Kończymy, proszę, już nie chcę biec dłużej.
Dobra, uwaga. Co, stopujemy?
Stop, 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 stop. Dobra, jest wszystko idealnie.
Ja też nie zboczyłem.
Patrzcie, jak to wygląda epicko.
No.
Ta linia wielka na świecie, co jest? M W K, mam nadzieję, że nie przyjdziesz do mnie, nie?
Znaczy, ja na razie tutaj sobie sprawdzam pewną trasę, czy ktoś poszedł aby na pewno prosto. I sobie tak lecę i sprawdzam.
Pan oficer, dobrze, dobrze.
O, ale no ten osobnik idzie ewidentnie prosto, widzowie. No sami widzieliście przed chwilą.
Który osobnik?
Ja!
Ja nie będę nic mówił.
Ej, robi się noc, robi się noc!
Ej, bez kitu, no.
Ej, a z mobami to najgorzej. Ej, Ernest, masz najlepszą sytuację chyba.
Jestem na środku oceanu.
Ogólnie zostały mi cztery jedzonka tylko, nie? Jakby zaraz umrę.
O, idź stąd, owco, nie ruszaj mnie! Terrorystko, ty najgorsza!
M W K, co ty robisz? Ten mi wodę rozlewa. Ej! A mi bloki zniknęły pode mną! Nie widzę nic.
Ale masz przewalone, Ernest.
No, ma przewalone, ale czy ktoś zaraz nie będzie miał inny przewalone?
O, M W K już ode mnie poleciał, więc szykujcie dupy.
Ja sobie calutką noc spędzę po prostu na, na górze, po prostu. Idę, wskaczę do góry i nie ruszam się stąd. Dobra, no to co? O, chilling.
O nie, te owce są troszeczkę za... Ej, mogę troszeczkę zboczyć z kursu?
Nie.
Nie można tak, nie ma lekko. Znaczy wiecie, jak mnie jak jakoś przekonacie, to może wam dam jakieś itemy, w końcu jestem na game modzie.
Mordo, dam ci pięć dych, dam ci pięć dych, nie?
Dobra, dajcie znać, jak będzie już po nocy, ja stąd spadam. Dobra.
Ej, nie chcę nic mówić, chłopaki, ale Zipek sobie poszedł, nie? Nie przemyślał jednej kwestii, że ja byłem koło niego na potce niewidzialności, rozumiecie?
O, siema Zipek. Zipek do mnie przyszedł ogólnie.
Okej, to nic mu nie mów, nic mu nie mów, co go czeka. Ułatwić wam delikatnie rozgrywkę? Bo mogę utrudniać i...
Poprosimy, troszeczkę, troszeczkę, no.
Ułatw nam, Zipek nie zdąży wrócić jeszcze.
Wiecie co, ja się zastanawiam, czy wam w sumie ułatwiać tą rozgryweczkę, nie? Ale myślę, że mogę, więc zrobię wam dzień.
O, O, dzionek! O, co to? A! A, a, ej, ale zobaczyłem! Nie! Co jest grane?
Dobra, więc jednego gościa mniej. Ej, ja myślałem, że ty spadniesz, a zapomniałem, że bloki.
Co się stało?
No, zrobiłem na Zipka małą pułapkę.
O nie, no nie mogę.
No nikt nie powiedział, że będzie łatwo. No nie zrespiłem ci moba, żeby cię zestrzelił, ale mechanizm z pistonami już tak. No szkoda, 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 gościu, a teraz to, to już w ogóle ten, pa, o.
Odpadam.
Ale fajnie, mam w teamie do przeszkadzania jednego człowieka więcej.
A kiedy ja po w końcu przejdę, kurde, przez to zamrożone pustkowie? Już mam dość.
Dobrze, że Wiktor jesteś świadomy, nie? Że u ciebie jeszcze nikt nie był i być może właśnie ktoś się u ciebie zjawi.
Ta.
Może święty Mikołaj, może nie.
Ja się chowam. Ja się chowam, stary. Ja się chowam.
No to panowie, zaczynamy zabawę. Wra- wracam do gry. <laughs> O, to ja polecę do Ernesta.
Nie.
A ty, Wiktor, myślisz, że jak się zakopiesz, to ja, ja cię nie będę widział?
Nie, stary, bo ja nie myślę.
Dobra, opłacało się odłączyć myszkę, chłopaki, nie?
Ty, ty za, za cały czas jesteś załączoną myszką?
No idę prosto dzięki temu.
Ty jesteś cały czas pod ziemią, Wiktor, nie?
Tak.
A czemu się chowasz pod ziemią?
Stary, a czemu nie?
Ej, widzowie, o kurde, ale mam genialny pomysł, co teraz zrobię Ernestowi. O kurde, ale to będzie mocne.
Co ty mi zrobisz? Zipek, wiesz, że ja cię słyszę.
No wiem, ale zaraz się wyciszę.
Ja chcę przejść tylko przez to pustkowie, no.
Dobra, uwaga, widzowie. Nie będę wam mówił, co będę zrobił. Po prostu to napiszę. Patrzcie na to.
O, patrzcie, co Zipek napisał. Czemu z moim nikiem? Jak mi to przeszkodzi niby, Zipek, że się zestrasz?
Oj, widzę, widzę, co rozwalasz, co rozwalasz?
Nic nie było! Nic nie było! To ty dostawiłeś, to ty dostawiłeś!
Widziałem, widziałem. Ja nic nie dostawiłem, ja to widziałem, co się wydarzyło.
A jak tak...
Chłopie, co to za oszuki?
O nie!
No i co, no i co? I teraz to już w ogóle ma idealnie nagrane. Chłopie, nie ma takiego, tak, nie ma tak, nie ma tak, nie ma tak.
O nie! O nie!
Przegrałeś?
Ja nie przegrałem, ja nie przegrywam, stary. Gdzie on jest?
Uwaga, Ernest, jesteś gotowy?
Tak.
Dobra. <laughs> Jak idzie spokojnie, co jest?
Ej, a jakby mu tak T N T tu dać? O.
Co jest? Słyszałem T N T.
M W K, ja nie wiem, czy ty mówisz do mnie, czy do Ernesta.
Ups.
Eee, Zipek, za słabe.
To nie ja.
Jak nie ty, a kto? O nie! To my wyky.
<laughs>
Chyba musisz uciekać, Ernest. O! I co?
Nie! No czemu mi daliście speeda? Wiktor, wygrałeś, brawo.
To jest zarąbiste.
Ja, stary, odpadłem przed tobą, ziom!
Co?
Odpadłem minutę przed tobą.
Tak, chciałem powiedzieć właśnie, Tritsus finalnie wygrał.
Tak? Czyli Ernest wygrał.
Zarobiście! Dziękuję za oglądanie, zostawcie łapkę, subskrybujcie.
Ale, ej, ale mocne ty, mocne to było, Zipek, nie?
Mega porąbana pułapka, więc to na tyle, na razie.
Cześć!
Elo!